Udział w wyborach to nasz bardzo ważny obowiązek obywatelski. Od tego, kogo wybierzemy, bardzo będzie zależała nasza przyszłość. Goszczę w tej chwili przedstawicieli z Czerwieńska. Kiedy rzeczywiście będą to ludzie uczciwi i mądrzy. Wy ich najlepiej znacie.
Jesteśmy przed wzorcową jednostką edukacyjną w Płotach. Chcemy zrównać prawa szkół niepublicznych i publicznych, tak samo jak przedszkoli. Chcemy przyciągnąć szerszą ofertę edukacyjną do gminy. Chcemy, żeby w gminie powstało i odrodziło się od nowa szkolnictwo zawodowe. Chcemy przyciągnąć zakłady wyższych uczelni. Tak samo chcemy rozszerzyć ofertę popołudniową dla osób chcących się doskonalić. Tu kształcą się nasze dzieci. Będziemy rozsądnie wydawać pieniądze gminy, tak by inwestycje, które potencjalnie są korzystne dla niej, nie utknęły w martwym punkcie. Chcemy przyciągnąć fundusze unijne, chcemy przyciągnąć inwestycje do gminy, chcemy przyciągnąć pracę tak, aby wspólne dobro, jakim jest nasza gmina, rozkwitała dzień po dniu. W województwie lubuskim, przynajmniej w najbliższej okolicy gminy Czerwieńsk, żyje kilkaset tysięcy ludzi, którzy chętnie przyjechaliby obejrzeć tak niespodziewaną atrakcję, jaką są żubry w Sycowicach w gminie Czerwieńsk. Chcemy to miejsce, żeby tętniło życiem, chcemy, na tej, chcemy dostarczyć turystom bazy turystyczno-hotelowej, chcemy, żeby mogli tu przyjechać, zjeść obiad, pokazać dzieciom wspaniałe żubry. Chcemy, żeby ludzie przy tym miejscu mieli również pracę. Jeszcze kilka lat temu można tutaj było kupić paliwo oraz zrobić drobne zakupy. Dzisiaj takich miejsc w gminie Czerwieńsk jest dużo, zarówno tu, jak i na Zaodrzu. Czerwieńsk, który kiedyś był bardzo ważnym węzłem komunikacyjnym, bardzo ważnym ośrodkiem przemysłowym, pełnym pracy i kwitnącym, dziś pomalutku osuwa się w niebyt. Jesteśmy praktycznie w centrum Czerwieńska. Nie jest to ścisła starówka, ale Czerwieńsk rozlega się na jedną i na drugą stronę w takim samym zakresie. Chcemy poprawić drogi, by nie wyglądały w ten sposób. Ludzie dziś chcą jeździć twardymi, utwardzonymi drogami. Tak samo tak chcemy zrobić drogę na Sudoł oraz drogę do Sycowic. To jest ulica mojego dzieciństwa. Tu na ulicy Kolejowej wychowałem się w tym malutkim domku. Proszę Państwa, ale ulica Kolejowa to przede wszystkim dworzec.
Który kiedyś tętnił życiem, przez który przewijało się całe mnóstwo pociągów. Dzisiaj z tego dworca nie można odjechać nawet do pobliskiego Poznania. Chcemy to zmienić poprzez wybudowanie przystanku kolejowego na obwodnicy w pobliżu miejscowości Wysokie. A to jest miejsce, w którym spędziłem całą swoją młodość w Czerwieńsku. Mój dom i ogród, na którym się wychowałem. Od takiego małego chłopca aż po dorosłego młodzieńca. Dzień dobry, witam Państwu.
Dzień dobry. Witamy.
Dobry.
Moje nazwisko Szostak Sławek. Państwo się jak nazywają?
Natalia.
Łukasz.
Proszę Państwa, chcielibyś, chciałbym Państwu złożyć życzenia, żeby nasza gmina, nasze miasto w dniu dzisiejszym było tak piękne i tak kwitnące jak Państwo dzisiaj.
Dziękujemy serdecznie.
Chciałbym Państwu bardzo życzyć wszystkiego na nowej drodze, najlepszego na nowej drodze życia.
Dziękuję bardzo.
Szczęść Boże młodej parze.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Również wszystkiego dobrego życzę.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Również dziękuję. Mamy dzisiaj piękną polską złotą jesień. Ale czy osobom przejeżdżającym przez prom, gdy słońce zachodzi o godzinie siedemnastej i prom przestaje działać, kojarzy się to z tym, co jest najlepsze? Nie, proszę Państwa. A zimą, kiedy mamy sannę, kiedy możemy się z dziećmi bawić na sankach i korzystać z radości śniegu, kiedy prom jest całkowicie zamknięty, czy mieszkańcy Zaodrza i mieszkańcy gminy są z tego zadowoleni? Proszę Państwa, rozpoczniemy starania o budowę mostu na rzece Odra w miejscowości Brody. Jest to wpisane w nasz plan, nie tylko gminny, ale również cały wojewódzki, by takich mostów powstało więcej. Sięgniemy po środki wojewódzkie oraz krajowe, by Państwu zapewnić wygodny dojazd do każdego zakątka naszej pięknej gminy. W tle widzimy tereny zalewowe. Dzisiaj z tego powodu cierpią Nietków, cierpi Dobrzęcin, cierpią również Laski i wielu mieszkańców, którzy na nich mieszkają. Wdrożymy przede wszystkim programy, które umożliwią monitorowanie stanu powodziowego, którzy, które, dzięki którym pomożemy mieszkańcom uniknąć katastrofy, którą przeżyli nie tak dawno. Oprócz tego przy wdrażaniu budownictwa, taniego budownictwa dla mieszkańców gminy Czerwieńsk, będzie to budownictwo nie tylko dla osób, które będą chciały tanio zamieszkać, ale również które będą chciały się przenieść z terenów zalewowych na wyższe tereny. Chcemy wdrożyć tanie budownictwo szkieletowe dla osób, które nie są zasobne w gotówkę. Także dla tych, którzy chcą się przenieść z terenów zalewowych w gminie Czerwieńsk. Ale nie zapomnijmy również o tym, że samo miasto Czerwieńsk jest przepięknym, historycznie najstarszym, jednym z najstarszych, jedną z najstarszych osad w województwie lubuskim. Pomożemy mieszkańcom gminy ze środków unijnych odnowić swoje domy, pomóc im zrewitali- zrewitalizować starówkę, tak by cała ona wyglądała pięknie, a nie tylko sam budynek Rady i Urzędu Miasta. Kościół jest najważniejszym ośrodkiem życia społecznego w gminie. Będziemy wspierać Kościół w jego pracy i misji społecznej.
Wybory samorządowe dla Prawa i Sprawiedliwości są tak samo ważne jak wybory parlamentarne. W tych wyborach, w tej kampanii mówimy, trzeba słuchać Polaków, aby zmieniać Polskę. Nie zmienimy Polski, nie wygrywając na poziomie gminy, nie wygrywając na poziomie powiatu czy województwa. Dlatego staramy się wystawić kandydatów zarówno na radnych gminnych, na wójtów, na burmistrzów, do rad powiatów i do sejmików. Chcemy zmieniać nasze województwo, ale też chcemy zmieniać gminy. W Czerwińsku Prawo i Sprawiedliwość stawia na pana Sławomira Szostaka. To osoba doświadczona, w partii pełni funkcję skarbnika zarządu okręgowego, funkcję wymagającą niezwykłego zaufania. Ze swoją wiedzą, doświadczeniem pan Sławomir Szostak jest najlepszym kandydatem na burmistrza Czerwińska.
Szanowni Państwo, jesteśmy w tej chwili w najwyższym miejscu naszej gminy. Jest to Góra Ogrodnika w Płotach. Z tego szczególnego miejsca, gdzie roztacza się piękny widok na całość naszej gminy, chciałbym Państwu życzyć, abyśmy razem osiągnęli taki sam szczyt w życiu gospodarczym, finansowym, w edukacji oraz w rozwoju społecznym mieszkańców i gminy. Proszę Państwa, niedługo wybory. Proszę mądrze zdecydować i chciałbym, aby Państwo wszyscy poszli do urn i szesnastego listopada bieżącego roku zagłosowali. Ale ten głos chciałbym, żeby Państwo oddali przede wszystkim na gminę. Dziękuję bardzo Państwu i zapraszam Państwa na głosowanie szesnastego listopada bieżącego roku.
Bardzo gorąco do Państwa o to apeluję i z góry dziękuję, przekonany, że każdy, kto czuje po polsku, nie ominie urny wyborczej w najbliższych wyborach.